Dzień dobry. Dzisiaj bardzo zachęcam do przeczytania książki, którą napisała Yoko Ogawa, a jest to Ukochane równanie profesora. Jest to historia, nie zawaham się tego słowa użyć, trójki przyjaciół. Przede wszystkim profesor matematyki, wybitny człowiek, wybitnie zdolny i znany, w pewnym momencie traci pamięć w wyniku wypadku samochodowego. I niestety dla niego całym życiem pozostaje to, co umiał najlepiej robić, czyli liczby, równania, cała matematyka. I jako gosposia, żeby właśnie pomóc mu w tym życiu, przychodzi młoda kobieta, która ma 10-letniego syna. I już na początku wie, że będzie trudno, ponieważ profesor tak stracił pamięć, że pamięta tylko 80 minut w ciągu całego życia. I od początku zaczyna poznawać codziennie tą samą osobę. Ale w jaki sposób? To są właśnie te relacje, takie budowanie na tym, w czym się człowiek najlepiej czuje. Więc profesor pyta na przykład o numer buta, o wagę, o takie rzeczy związane właśnie o wzrost z matematyką. I później zachwyca się każdą liczbą, każdą cyfrą. Mówi, jakie one są wspaniałe i piękne i do czego służą. I to wzbudza niesamowitą ciekawość tej właśnie gospodyni. I widzi, że ten profesor nie jest tylko i wyłącznie takim biednym, zagubionym człowiekiem, który stracił wiele, ale wspaniałym, mądrym nauczycielem. I wykorzystuje to w jakiś sposób na przykład do tego, żeby uczył jej syna matematyki. Oczywiście z pełnym sukcesem, bo tak to się właśnie zdarza, że jeżeli coś się lubi robić, to robi się to najlepiej, mimo utraty pamięci. Bo cóż to jest 80 minut w ciągu dnia tego, co się pamięta? Niewiele. Ale to nie tylko matematyka, to są ważne tutaj relacje, bo każdy ma jakieś swoje dziwactwa, nawet które są z nami od zawsze. Tylko trzeba umieć być tolerancyjnym i starać się z takimi ludźmi po prostu rozmawiać, rozumieć ich problemy, a wtedy znajdziemy w nich naprawdę duże piękno i nauczymy się być ludźmi. Także zachęcam do przeczytania książki nie tylko o matematyce, ale o relacjach między różnymi ludźmi. Proszę bardzo. Ukochane równanie profesora.